Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 12 lipca. Dziś w liturgii wspominamy świętego Brunona Bonifacego z Kwerfurtu, biskupa i męczennika, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj, kochani, w Ewangelii Panu Jezusowi jest bardzo, bardzo przykro. A dlaczego? Pan Jezus czyni wyrzuty miastom, w których dokonało się najwięcej cudów i uzdrowień, a one się nie nawróciły. To jest tak jak taka nieszczęśliwa miłość, kiedy dajesz, kiedy inwestujesz, kiedy kochasz, a ta miłość się nie wraca. To samo można powiedzieć, jeśli chodzi o Izraela. Bardzo często wielu ludzi ze Starego Testamentu doznawało takich niesamowitych łask i namacalnie widziało dzieła Pana Boga, a później tak jakby w ogóle Pan Bóg nie istniał. Również jeśli chodzi o apostołów, przecież oni widzieli, jak Jezus uzdrawiał, jak Jezus wskrzeszał umarłych, a później okazywało się, że gdzieś tam zwątpili w Pana Jezusa. Ale również kiedy patrzymy na historię naszego narodu, Polski, kiedy doświadczaliśmy takiej szczególnej łaski Pana Boga, kiedy On nas prowadził, kiedy dał nam Jana Pawła II, kiedy po prostu On mówił do nas, byliśmy tacy dumni, że jesteśmy Polakami. A dzisiaj okazuje się, że niektórzy wstydzą się, że mieli Jana Pawła II i przypisują mu takie cechy, których tak naprawdę on nie miał. Kiedy patrzymy na Francję, widzimy, że to jest kraj, w którym było chyba najwięcej świętych, a dzisiaj możemy nazwać Francję, że jest to niewierna córka Kościoła. Kochani, kiedy patrzymy dzisiaj na Francję i widzimy, jak bardzo odwróciła się od Pana Boga, widzimy, że wręcz zaprzecza temu wszystkiemu, tak jakby to wszystko, co działo się w historii, tak naprawdę nie istniało. Kochani, jaką niestety krótką pamięć mają ludzie. Być może w Twoim życiu też tak się zdarzało, że czułeś po prostu oddech Pana Boga, czułeś Jego obecność w sobie i wokół Ciebie, a później okazywało się, że gdzieś tam zwątpiłeś. Pamiętam takich ludzi, którzy byli animatorami w oazie, w ruchu Światło Życie, a dzisiaj odwrócili się kompletnie od Kościoła i od Pana Boga. Wielu ludzi, którzy byli ministrantami, byli bardzo blisko ołtarza, a nawet niektórzy byli księżmi, którzy po prostu głosili Słowo Boże z mocą. A w pewnym momencie coś się stało, że odeszli od Pana Boga. Jak często zdarzało się również, że niektórzy byli sługami Pana Boga i spełniali dużo różnych rzeczy pięknych i powiedzielibyśmy, że mieli ogromny talent duszpasterski, ewangelizacyjny i gdzieś odeszli od Pana Boga. I Pan Jezus dzisiaj, tak jak w Ewangelii, pyta się, dlaczego? Tyle Ci dałem warunków do tego, żebyś mnie kochał, żebyś odwdzięczył się, żebyś zaowocował. Kochani, dzisiaj dalej w Ewangelii Pan Jezus mówi: biada Tobie Korozain, biada Tobie Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by w worze i popiele się nawróciły.
Kochani, czasem słyszę od moich braci, którzy nie są łodzianami, ja jestem łodzianinem, mówią, słuchajcie, pracowaliśmy w różnych miejscach w Polsce i również poza granicami. Gdyby gdzie indziej robić to samo, co robimy w Łodzi, to efekt duszpasterski by był 100 razy większy. A więc, kochani, człowiek ma bardzo krótką pamięć. Pan Bóg daje wszystko, co jest potrzebne, ale często człowiek o tym zapomina. Ale jest w tym dobra nowina, bo Pan Bóg ma dobrą pamięć. Pan Bóg jest wierny w swojej miłości. Pan Bóg nigdy nie odstępuje. Jeśli mówisz, że kocha i będzie zawsze kochał, to tak po prostu jest. I gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Łódź, moje miasto, w którym wzrastałem, w którym posługuję, o którym różnie się mówi w różnych częściach Polski. A jednak to miejsce jest tym miejscem, w którym jeszcze więcej ta łaska Boża się rozlała. Międzynarodowe Centrum Charyzmatyczne Mocnych w Duchu działa i oddziaływuje na cały świat poprzez internet, poprzez ewangelizację, poprzez zespół, poprzez różne nagrania. Również Mały Chór Wielkich Serc, zespół dziecięcy, 50-osobowy, który jeździ po Polsce i po świecie, który nagrywa, nagrał 9 płyt i również ewangelizuje właśnie ze środowiska łódzkiego. Dalej silny ośrodek dominikański, gdzie bracia dominikanie jeżdżą po różnych częściach świata, również przez internet, przez YouTube'a ewangelizują. A poza tym ksiądz biskup Grzegorz Ryś, mój osobisty taki duchowy ojciec i przewodnik. Również jest to znak takiego działania Pana Boga, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Pan Bóg nigdy nas nie zostawia w sytuacji beznadziejnej. A więc jeśli okaże się, że my zawiedziemy, bo nasza pamięć zawodzi, <laughs> że jesteśmy niewdzięcznymi synami, córkami Pana Boga, to jednak pamiętajmy, że Pan Bóg jest wierny i do Niego należy ostatnie słowo. I piękną rzeczą jest, kochani, że Pan Jezus nigdy się nie zraża, nigdy nie zatrzymuje się w swojej miłości, ale idzie dalej i my róbmy to samo. Nawet jeżeli inwestujesz w kogoś, dajesz komuś wystarczająco dużo miłości, dużo oznak troski i okazuje się, że nie ma żadnej wdzięczności, to weź przykład z Pana Boga. On nie rezygnuje, mimo że jest mu przykro, mimo że tobie jest przykro, ale idziesz dalej, nie rezygnujesz. Na zakończenie, kochani, byśmy nie rezygnowali z miłości, byśmy wciąż inwestowali w człowieka, w siebie, w innych, w ten świat. Poprzez ewangelizację przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.